Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj, jak widzicie, Cristiano Ronaldo został sprzedany. No i nasz skład troszkę został odmieniony, bo oprócz Cristiano Ronaldo sprzedaliśmy, moi drodzy, Marcusa Rashforda. I w tym momencie tak ten skład się prezentuje. Neymarito plus Kylian Mbappé. Zobaczymy, czy coś pokaże pan Kylian Mbappé, jak to pan Mateusz Borek tutaj nam komentuje. No mam nadzieję, że będzie zmiana na plus. Także zapraszam do obejrzenia testu Mbappé i Neymara od razu FUT Champions. A jakby inaczej, zaczynamy. Let's go, Rayo, let's go. Oto skład, z którym zadebiutuje Neymar i Mbappé. No, potężna Premier League. Zobaczymy, zobaczymy. Zapinamy pasy i jazda. Oj, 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 ależ tutaj początek. Agresywna gra przeciwnika pokazuje, że od pierwszych minut to on chce być tą stroną dominującą. No, zobaczył nick Monika. No i teraz wszystko jasne. No ale Monika tak łatwo się nie podda i zobaczmy, już Gorecka zagrywa do Neymara. Neymar, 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 Neymar! Oj, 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 ale już widzimy, co ten Brazylijczyk będzie robił w Rayo. Niesamowita dyspozycja Brazylijczyka już na początku tego meczu, już zagranie znowu do Neymara. Zobaczmy, Neymar, kapitalnie, Gelson Martins, ach. I wybijanie, już granie na karne, piąta minuta, a chłop gra na czas. Tak, tak. Już Neymar, Gelson Martins, Neymarito, Neymarito, jojo, jeszcze Neymar, Neymar, podanie, pusta bramka i gol, ależ kuriozum, ale jest 1-0 dla Rayo, no i tak. Wyszło jak wyszło, chociaż jeszcze Gelson Martins przejmuje piłkę. No i mamy disconnect ze strony rywala. Pierwszy rage quit, pierwsze zwycięstwo. Rayo 1-0, jeszcze 19 zwycięstw do 20-0. Wyjątkowo zaczynamy bilansem dodatnim. O, tutaj potężny skład, ikony, informy, ones to watche. Oj, oj, oj. Już Gelson Martins, aj, blisko. Jeszcze Martins, Neymar, golasso! 1-0, Brazylijczyk, bramka, FUT Champions numer 1. No, zapisuje się na kartach historii w tym momencie brazylijski napadzior Rayo Esports. No i miejmy nadzieję, że jak najwięcej będzie tych bramek strzelał. No w poprzedniej edycji no to była wiodąca postać Rayo Esports. Spokojnie 1000 bramek strzelił. Czy w tym roku rozpoczął strzelanie do poziomu 1000? Zobaczymy. Już Kylian Mbappé, no duży pressing, ale wychodzi z opresji. O kur... <laughs> <laughs> Mane, nie ma bramki. <laughs> Wychodzi z opresji i podaje sam na sam do Mane. Alfonso Davies. Oj, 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 idzie, idzie, idzie. Ale będzie groźnie, zobaczmy. Alfonso Davies do końca i to jest 2-0. Co się dzieje w tym FUT Champions? Ale no takie właśnie rajdy sprawiają, że Rayo już 2-0 prowadzi Alfonso Davies. Zobaczmy, Kylian Mbappé, Neymar. Kylian Mbappé, 3-0. I żegnamy, żegnamy kolejnego rywala. Dwa mecze, dwa rage quity. No to mi się podoba. Na tutaj, no powiem tak, jak gościu potrafi grać, to jest w stanie wygrać. Ale pięknie, pięknie, to będzie pusta bramka, to będzie bramka! 1-0, Gelson Martins. Ależ tutaj Kylian Neymar pograli. To jest duet chyba, którego nam brakowało. Neymar do Mbappé, Mbappé na pustą do Gelsona Martinsa. Jesteśmy w domu. O nie, o nie. No to chyba będzie wyrównanie. Pierwsza akcja, pierwszy gol rywala. Neymar, ajajajajaj, ale przejmujemy, przejmujemy. I teraz Neymar, Neymar, zobaczmy. Tu musi być takie wejście Brazylijczyka, 2-1. Oj, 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 ależ ta gra się układa. Ale za to ma 2-2. <laughs> Haha, w strzałach co najwyżej. <laughs> Dobra, jazda z nim. No i niestety mamy akcję, która może dać 2-2. Zobaczmy. 2-2, nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Niemożliwe, to jest niemożliwe. Kylian Mbappé 3-2. To jest game changer. No dobra, 3-0 bilans, widzowie. Jeszcze 17 zostało. Kto następny? No i kontrowersja. Trójka obrońców. Ciekawe, czy tak to będzie wyglądało w meczu. No i chyba tak się dzieje. To jest piątka obrońców, proszę państwa. <laughs> Mamy piątkę obrońców. Mamy zwycięzcę tego weekendu. <coughs> Mój przeciwnik wprowadził do pokoju jakiś pył, który sprawił, że zakrztusiłem się. Chociaż tak patrzę, Jola się uśmiecha, to prawdopodobnie pył z jej odbytu. Znaczy, co jest? <clears throat> Neymar, 1-0. O tak, byczku. I mam remis. Ja pierdzielę, no. To jest gol. To jest gol. Nie wierzę w to. O. Dwie ikony, Kante. O Jezus. Lewandowski. O Jezus. Ale firmówka Rayo cały czas działa, jeżeli ktoś ma jakieś pytania. Neymar top. Jest, ja, ale piła Neymara od Mbappé. O! O! <laughs> Neymar!
Jedziemy, po 3, po 3. O, Kylian Mbappé, 3-0. No dobra, no dobra. I to będzie? I to będzie Rage Quit, i to będzie Rage Quit, let's go. No to zobaczmy. O, no wszystko, co trzeba jest. Gelson Martins 1-0. Houston, mamy problem i to ogromny, bo obrona nam się rozchodzi. Gomez stracił krycie, to musi być gol. Ale mamy Van der Sara, oj tak. Jedziemy. Podaj. <laughs> 2-0, ależ kontra. A wszystko zaczęło się od kapitalnej interwencji Kyliana Van der Sara. O mój Boże, co to było? Po prostu to była tragedia. Chłop pada nie trzyma jak coś. On nie wie, że za Rage Quit jest... Okej, dobra, już chyba wie. No dobra, mamy kolejny Rage Quit i mamy bilans 5-1. No, początek tygodnia, fantastyczny, weekendu. <laughs> Uuu, Ronaldo Potm. Chłop musi być jakimś youtuberem albo chorym graczem. No ale zobaczymy, wszystko jest możliwe. O jest. O kurwa. Nie, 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 nie! Nie wierzę! Karny, ja pierdziel. Czerwona, <laughs> jaka żółta, ty... Tak jest, Neymarito! Neymarito! Si! Ah, no dobra, no spokojnie. Teraz czy ja mam dobrze ich ustawionych? Expected goals 6,6. Nie. Hat-trick Neymara! Junajted ściąga koszulkę dla widza. I 4-2, kropka na D. Dziękuję bardzo. Neymar top. Kylian top.